Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Chwila odpoczynku od P M Z jedenaście dla potencjalnych kupujących informacja. Musicie jeszcze chwilę się uzbroić w cierpliwość. Niestety mierniki są bardzo oporne, to znaczy jeden z nich jest bardzo oporny. Mam jeszcze kilka pomysłów, natomiast muszę też inne rzeczy robić niestety, więc wracamy do tego, co mi się lubią najbardziej, czyli do Radmorów chwilowo i do przestrojenia, a w zasadzie poprawienia przestrojenia. Słuchajcie, trafił do mnie oto taki zestaw. Zestaw jest przestrojony przez osobę, do której już jeden zestaw przestrajałem i była nawet zadowolona. Hehe, jak to się śmieje Chris Kubeczko, pozdrawiam. Najpierw rzut oka na, na to, co tutaj, jak to się mówi, zastaliśmy. No więc pierwsza rzecz mnie najbardziej zasmuciła to, że ta cewka jest zmasakrowana. I to boli mnie bardzo, dlatego że wszystkie inne cewki, to znaczy poza też tą, bardzo łatwo można przewinąć. Natomiast tutaj jest dodatkowe uzwojenie, nie mam takiego drucika, więc mam nadzieję, że wyda mi, jak to się mówi, ten rdzeń. To przy okazji sprawdzimy, czy to jest U jedenaście. Widać, że te trzy rdzenie były wymienione, więc być może są U jedenaście, ale tak jak Wam pokazywałem w jednym z dalekich, dawnych filmów, że kupując nawet na Allegro rdzenie, które są U jedenaście, one wcale nie muszą być rdzeniami U jedenaście. Więc tutaj trzeba bardzo mocno uważać. Nawet ostatnio odezwał się jeden z klientów, który też przysyła właśnie do mnie zestaw do poprawy, bo też próbował przestroić. Z jakim skutkiem to zobaczycie w kolejnym odcinku, znaczy w kolejnym, w jednym z kolejnych odcinków. Więc trzeba na to uważać. Więc będę musiał jeszcze sprawdzić, czy to są rdzenie U jedenaście czy nie. Widać, że kondensatory zostały wycięte właściwe. Tutaj słabo widać, ale to jest kondensator trzy i trzy pikofarada, czyli zamieniony został zgodnie ze sztuką. Tutaj ciekawostka, rosyjskie kondensatory, które się kiedyś spotykało w rosyjskim sprzęcie. One wbrew pozorom są całkiem dobrej jakości. Najgorsze były te czarne tutaj wstawiane, ale to tak jak już wiecie, ja w standardzie wymieniam wszystkie te kondensatory stałe, bo one potrafią czasami robić psikusy, a nie należę do osób, które robią coś po łebkach, przynajmniej staram się tak nie robić. Wolę wymienić te kilka kondensatorów więcej, licząc na to, że w przyszłości nie będą robiły psikusów i że osoba, której coś tam wykonuje, będzie zadowolona. Co dalej widzimy? Z drugiej strony spięty kondensator pewnie sto dwadzieścia piku, piko. Pewnie nie będzie widać, ale to jest sto dwadzieścia piko. Ten, tym kondensatorem tutaj w Radmorze spinano w końcowej fazie produkcji w płytce pośredniej częstotliwości pewne elementy. I ja też przyznam szczerze, że czasami jeśli jest słabe pokrycie, słaba czułość, to to robię. Przy okazji jeszcze popatrzcie na fabryczne luty tutaj w tym miejscu. Tutaj też się zastanawiam, czy tu ktoś już coś robił, czy, czy to też jeszcze pofabryczne. Wygląda na to, że pofabryczne. Zobaczcie na płytce głowicy. Tutaj widać, że tu nie wiem, czy nie jest zimny lut. Powiem Wam szczerze, wy lepiej będziecie widzieli to na monitorze niż ja w rzeczywistości. Już się powoli staję dalekowidzem niestety w pewnym wieku. No ale tutaj tak jakby delikatny zimny lut. Kolejne miejsce, więc widać, że w tym w fabryce różnie to bywało. No dobra, słuchajcie, koniec gadania. Sprawdzimy, co mamy standardowo na tak zwanym przyjęciu do serwisu, jak ja nazywam te filmy. I zobaczymy, co będzie po moich próbach przestrojenia. Zrobimy tak, że ponieważ, żeby ktoś mi nie zarzucił, że włączam i testuję sprzęt w formie płytek na zimnym sprzęcie, więc robimy sobie teraz chwilową pauzę. Ja włączę Radmora, niech on się pogrzeje z dziesięć minut, niech się wszystkie napięcia ustabilizują i zobaczymy sobie efekt przy przyjęciu do serwisu. No dobra, słuchajcie. Standardowo zaczynamy od sprawdzenia napięć, przestrajania napięć warikapowych. W lewym górnym rogu waszym macie napięcie przestrajania mierzone przez miernik. Obok miernika generator sygnałowy osiemdziesiąt siedem i pół megaherca minus czterdzieści pięć decybeli, czyli przy tym sygnale, przy tym poziomie napięcia wyjściowego wskazówka powinna być ustawiona na maksimum. Jak widać, do tego maksimum trochę brakuje. Uważni widzowie zauważą w prawym dolnym rogu odstrojenie od zera detektora, a zaraz Wam pokażę dlaczego. Możemy ostrość sobie ustawić na Zero detektora. Słabo może to będzie widać, ale myślę, że coś... Popatrzcie sobie na wskazówkę siły sygnału. Zero detektora powinno być ustawione tak, że dla maksimum wychylenia wskazówki siły sygnału wskazówka zera detektora powinna być na środku. Ale zanim skrytykujemy ustawienie zera detektora na płytce pośredniej częstotliwości, zawsze musimy sprawdzić, czy zwierając kołki na płytce automatyki, wskazówka zera detektora pokrywa się ze środkiem. Tu akurat standardowo telefon jest pod innym kątem, więc może z waszej perspektywy nie wyglądać na to, że ona jest idealnie po środku, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że ona jest po środku. Czyli widzimy, że dla osiemdziesięciu siedmiu i pół megaherców mamy dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa wolta napięcia strojenia. Nie jest źle. Widziałem gorzej ustawione heterodyny. Teraz sprawdzimy sobie górną częstotliwość. Aj, przepraszam, jeszcze jedną rzecz. Zapomniałem moją pirack-, moim pirackim sposobem sprawdzić tak zwaną czułość. Patrzymy, przy jakiej wartości napięcia wyjściowego z generatora zgaśnie nam dioda stereo. Minus pięćdziesiąt cztery D B M. Jest słabo, żeby, żeby, że tak powiem, nie powiedzieć gorzej. Zobaczmy sobie teraz dla stu ośmiu megaherców. Zobaczmy, zero detektora ustawmy. Mniej więcej tak samo wypadnie, czyli wskazówka musi być lekko odchylona. Napięcie dwadzieścia pięć i siedem. Ono trochę się będzie wahać. Zobaczmy, przy jakiej wartości napięcia wyjściowego zgaśnie dioda stereo. No i mamy minus sześćdziesiąt cztery D B M. Co nam to mówi? Mówi nam to tyle, że głowica nie jest równo ustawiona, to znaczy jej wzmocnienie nie jest równe w pełnym zakresie częstotliwości, czyli prawdopodobnie albo kondensatory, czyli trymery, albo cewki nie osiągnęły swoich optymalnych parametrów, co jest dosyć ciężkie do ustawienia, nie posiadając no, chociażby generatora sygnałowego, tak? Bądź też nie korzystając z wobuloskopu. Chociaż wobuloskop Nie zawsze w stu procentach, akurat tutaj też, też się sprawdza. Oczywiście możemy być bardzo blisko, natomiast nie wnikając w szczegóły, ja czasami po wobuloskopie jeszcze weryfikuję innymi metodami, także kilkoma metodami pomiarowymi jestem w stanie rzeczywiście zrobić to na tyle precyzyjnie, na ile widzicie na moich filmach. Wydaje mi się, że różnica tutaj było dziesięć D B M-ów, natomiast po moim regulacji z reguły to jest jeden, dwa, więc jest, jest dosyć, dosyć blisko i przede wszystkim równo. No dobra, słuchajcie, czyli sprawdziliśmy sobie powiedzmy czułość. Jeszcze jedna rzecz nam została do sprawdzenia, czyli zniekształcenia nieliniowe. Muszę sobie tutaj poprzestawiać. Dobra, ustawimy sobie częstotliwość dziewięćdziesiąt osiem megaherców. Ustawię się na maksimum sygnału najpierw, żeby sprawdzić poziom zniekształceń. No dobra, odkręcimy trochę głośniej. Znaczy tak, najpierw zrobimy inaczej jeszcze. Zmniejszymy trochę sygnał, żebym na pewno był pewny, że jestem w zerze detektora. No dobra. No i teraz sobie głośno będzie, uwaga. Około jeden i dziewięć dziesiątych procent zniekształceń nieliniowych. Oczywiście ktoś zaraz powie, ale to źle jest mierzone, bo powinno się mierzyć dla maksymalnego poziomu wyjściowego i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tak. Natomiast to nie jest, to się nie przekłada ten pomiar w ten sposób, że jak nagle podłączę sztuczne obciążenie i dam pełną moc, to te zniekształcenia spadną magicznie do poniżej jednej dziesiątej procenta wartości. To niestety tak nie działa. Będzie różnica może kilkuprocentowa, więc w tym momencie, jeśli ja to nawet w taki sposób uproszczony na szybko weryfikuję dla Was, bo też nie chce mi się poświęcać pół dnia, żeby jeden film z testowania zestawu nakręcić, więc, <clears throat> więc dlatego jest to w ten sposób pokazywane. Natomiast oczywiście, tak jak zawsze Wam mówię, pewne rzeczy zawsze poprawiam poza kadrem i, i w tym momencie yy, tak to mniej więcej wygląda. Także jeśli chodzi o przyjęcie do serwisu, to myślę, że, że to będzie wszystko. E, jeszcze taka jedna uwaga na koniec. Ktoś tam mi zażycz, zarzuca, że się, nie wiem, wywyższam, że to, że tamto. Słuchajcie, ja staram się e, przy pomocy moich przyrządów w tych filmach pokazywać, jak wygląda sprawa danego elementu, danej części, danego urządzenia przy przyjęciu do serwisu i po wykonaniu określonych czynności serwisowych, które przez wiele filmów Wam pokazuję. Czasami tylko, nie ukrywam, zdarza mi się być złośliwym w stosunku do przedmiotów i sprzętów, które wiem, że ktoś kupił i kupił za ciężkie pieniądze, naprawdę za ciężkie pieniądze, od osoby, która mówi, że pewne rzeczy robi w sposób profesjonalny i za to bierze ciężkie pieniądze, no a wiem, że ma, tak jak Wam wielokrotnie mówiłem, no nie ma zaplecza pomiarowego, tak? I zdarzało mi się po tego typu osobach wiele razy poprawiać, więc tak jak ja zawsze mówię, ja robię na tyle dobrze, na ile jestem w stanie i nigdy nie twierdziłem, że robię to profesjonalnie i nigdy nie będę twierdził, że robię to najlepiej na świecie. A już Wam mogę powiedzieć dlaczego. Dlatego, że mm, wydawałoby się, że te sprzęty, znaczy sprzęty, przepraszam, złe słowo, e, Tor F M wzięty z tego Radmora, zainstalowany w innym Radmorze i sprawdzony nawet na tych przyrządach, będzie minimalnie inaczej działał. Dlatego, że będą inne e, czułości troszkę wskaźników, że napięcie zasilacza będzie trochę inaczej pływać, że może gdzieś po drodze będą jakieś e, wzrosty rezystancji na przewodach, na złączkach i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nigdy nie czepiam się szczegółów. Jeśli by było dwa, trzy i jedna dziesiąta na przykład dla osiemdziesięciu siedmiu megaherców i dwadzieścia pięć i jeden czy dwadzieścia cztery i dziewięć wolta dla stu ośmiu, naprawdę bym się nie czepiał. Też powiem Wam szczerze, jest różnica w momencie, kiedy ustawiamy głowicę na S D R-a, a ustawiamy na generator sygnałowy. Nie wynika to z, z tego, że generator sygnałowy jest do D, tylko troszeczkę jest inny typ, inny sposób pomiaru. S D R też nie jest super dokładnym, że tak powiem, przyrządem pomiarowym, ale tak jak Wam pokazywałem, jest to jedna z najtańszych, jeden z najtańszych sposobów na poprawne ustawienie częstotliwości głowicy. Więc kończąc temat tego zestawu, ja może sobie powyłączam Wróćmy jeszcze na chwilę do tego. Jak zwykle wszystko zostanie wymyte, wyczyszczone. Wymienię kondensatory, te, które mogą sprawiać problemy. Potencjometry zostaną wyczyszczone, mam nadzieję, że się uda. Sprawdzimy sobie, czy te rdzenie to są rdzeniami U jedenaście. Prawdopodobnie jednak będę musiał pewnie spiąć cewki na płytce głowicy. Z tym kondensatorem jakiś tu kondensator na pewno będzie. Ten kondensator elektrolityczny jest do wymiany, bez względu na to, czy on ma dobrą pojemność, czy nie, bo przy koszcie kilku złotych za kondensatory te również zostaną wymienione. Ten pewnie zostanie, bo te kondensatory zazwyczaj mają bardzo dobrą pojemność i bardzo dobrą rezystancję szeregową. Te czerwone rosyjskie kondensatory też prawdopodobnie zostaną, dlatego że to czarne kondensatory produkcji rosyjskiej miały problemy. I przystąpię do strojenia mozolnego, testowania. No i w momencie, kiedy skończę, zakończę pracę, tu jeszcze te kondensatory były wycinane, to co ja Wam zawsze mówię, starajmy się nie wycinać, tylko wylutowywać, tym bardziej, że akurat do tego typu głowicy jest bardzo dobry dostęp. Tu w przypadku głowicy dwupłytkowej, no to wiadomo, że jest to już tak dosyć mocno utrudnione i problematyczne, tak? Przy okazji jeszcze raz pokazuję zabezpieczona płytką, znaczy płytki zabezpieczone kalafonią. Nic się nie klei, nic się nie lepi. No dobra, słuchajcie, ja się biorę do pracy. Wam życzę spokojnego weekendu i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.